Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wirtualna Kaczuszka, a to jest kolejny odcinek serii Minecraft Mini-gry. No i dzisiaj znowu sobie zagramy na serwerze Minecraft Polska. Dzisiaj prawdopodobnie, no na pewno w sumie zagramy sobie Bed Wars. I jedziemy na szybką gierkę. Szybką gierkę. Szybką. No, tak. Co się stało? Dlaczego ja tu stoję? O, dobra, dobrze. To tak. Moje punkty to 34 oczywiście, jak zauważyliście, jestem bardzo dobry w tą grę. <clears throat> No tak. Zapraszam graczy na Live 2. Gracz Chic dołączył do rozgrywki. Chic. 5 sekund do rozpoczęcia gry. Czerwonych będzie mega dużo, kurde. Będę pewnie sam tak jak... No, nieważne. Jestem żółty, nas jest dwóch. Wow. Okej. Okay. Zbierać. On już ma ten, no, zbroję, nie wiem dlaczego, ale okej. <clears throat> To zbieramy sobie brązik. Tak, brązik. <clears throat> Tam jest żelazo jeszcze. To gra w ogóle? Żelazo wezmę przy okazji. A tam jest w ogóle sklepik? Tak, to jest sklepik. Okej, tak. O, to nie działa. Na przykład sklepikarz. No to najpierw sobie bloki. Kupimy bloki. Co on robi? Aha. No, dzięki za pomoc, dzięki za pomoc, dzięki, dzięki. Dobra, <clears throat> ja idę obudować tutaj naszej sypialni, nasze łóżeczko. <laughs> I tak, chciałem zapowiedzieć, że prawdopodobnie jutro będzie stream. W której godzinie to jeszcze nie wiem, ale pewnie będzie, więc szykujcie się na... No dzisiaj nie będzie z tymi kolegami, co... No, co dzisiaj, ale... No, może też będzie ciekawie. Okej. Co on robi? Widzę cheatera, to właśnie to jest cheater chyba, bo on nic robi. To jest jakiś bot, czy co to jest? Nie wiem, jak tak dziwnie się zachowuje. Okej, no to bloki na razie. <clears throat> Myślę, że na razie trzeba obudować naszą twierdzę.
To dużo żelaza już mam widać. Tak, dokładnie. Mega dużo żelaza mam. O, obudził się, dobry jest. Okej, dobra. To już w sumie można sobie coś kupić takiego lepszego. Co on odwala? What the fuck? Okej. Co ty robisz, typie? Jest jakiś dziwny. No, <laughs> okej. No pięknie. <laughs> Dobra. <laughs> To nie, że zrobiłem dużo tych czapeczek. Trochę za dużo. Dobra. Nie! No, ekstra, ekstra. Naprawdę super, super, mega ekstra. Naprawdę. <laughs> Super, super, ekstra, no tak, tak. Muszę kupić skrzynkę sobie i schować swoje potrzebne itemy. Tutaj na przykład. Tak, i się zabić. <clears throat> No, tak. Muszę się zabić. On coś idzie? Nie, on idzie do nich, okej. Tak, tutaj moje itemki. Trzeba kilo kupić. Bo się naprawdę przyda teraz. Tak. Tutaj zepsułem trochę, bo nie zrobiłem przejścia. O, ile tego. Pyk, pyk. A jeszcze to. Jeszcze tutaj. Za jeden irona, czy mogę się pokusić na 7. Na przykład za 7. Jakiś mieczyk ciekawy za 3 golda tutaj za 15 iron. Tu jest za 15 golda jakiś ten ciekawy. Żarcie. To wszystko. I tyle chyba. A jeszcze bloki sobie kupię. <clears throat> No i na środek, bo trzeba jakiś gold zebrać. Zielonych już nie ma łóżka, zieloni już nie mają, bo w sumie jeden, chyba jeden był tylko. Nie wiem. Ludzie, o, po goldzika trzeba iść. O, 6 golda, uuu. No to nie jest dużo. 9 golda?
Dużo golda mam już. Dużo golda. Very, very nice. Dużo golda. TC Black właśnie zginął. TC Black. Mówi słowo, że on właśnie zginął. Dobra, ja wracam szybko do chaty. Jakiś typ został zbanowany. <clears throat> 14 golda. Myślę, że na razie spoko. Kurde, albym spadł. Na razie spoko, myślę. Siekierem jeszcze gold nie stać. Sharpness jeden knockback i unbreaking. Ale łuk. Nie pogardzę. I strzałki. O, idę po goldzika. <clears throat> Oj, tam jest czerwony jeszcze. No to go rozpieprzymy, no czemu nie? Fuck, no serio? Nie straciłem wszystko. Okej, no super, ekstra. Mega. Tyka. To skoczę szybko po żelazo. A tu jeszcze jest oczywiście 5. To jakiś mieczyk będzie z tego. Jakiś mieczyk. Jeden iron. No to jest nawet dość dobry mieczyk. I nie idzie jeszcze, to mogę się uzbroić szybko. Pyk, pyk. Pyk. Nie idą jeszcze, okej. <clears throat> Jakieś bloki. Dałyby się bloki. Łuk mi nie stać na łuk. Jedno jabłuszko i jedziemy szybko. Chcę goldy zebrać, jak najwięcej. <clears throat> Ludzi z dwóch. Przeżył tutaj? Gdzie on jest? No go nie ma. Gdzie on jest? On ich pozabijał? Aha. Opuścił rozgrywkę właśnie, to fajnie. Typek właśnie opuścił rozgrywkę. Gold. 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 Teraz muszę iść tam na górę, bo jak mi rozwali łóżko któryś ich. Serio, on mnie zabił? Nie wierzę, ale jestem lam. A lama, przepraszam, nie lam. Ale ja jestem debil. Serio, really? Czy naprawdę on mnie zabił? Jest, też spadł, nice. Przynajmniej nie będzie problemu, że mi rozwali łóżko. Dobra. Mam ironu przynajmniej dużo. 9. Starczy się uzbroję chociaż.
Jakiś mieczyk, czy irona. Tak, tutaj, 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 pięknie. To za jeden, jeden. I uzbrajamy się. Jeszcze by się przydał kill-off. Oczywiście bloki. W sumie nie wiem, czy to mogę kupić. TNT. Platforma. To nie jest platforma, tylko i jedno jabłuszko. I jedziemy na środek. <clears throat> Trochę głupi jestem, ale o, taki debil ze mnie czasem. <laughs> Okej, dobra, gramy dalej. Dzieci się tam bawią na polu, słychać. Wy nie słyszycie, ale jak słyszycie, no to spoko. No to... Nieważne, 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 to nieważne. Super. Ich zablokuję trochę. Miał czas na zbranie mojego goldzika. O, ile golda. O kurde. Dobra. Naprawdę zniszczył mi łóżko. Co za typ mi zniszczył łóżko? Jaki on jest rak. Co tam zostanie, tam nie muszę być. Mogę iść na przykład, nie wiem, do was? O skurczybyk. <laughs> Jak ja żalu ze mnie głupek. Dobra, no to chyba kończymy na tym odcinek, bo już no, nie chcę nagrywać swojego skilla. Dobra. <laughs> Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!